Widzą Państwo te piętrzące się stosy nowalijek, szczypiorek, rzodkiewka, wiosna, ale one mi nie będą potrzebne. Ja chcę kupić główkę, przyzwoitą główkę sałaty rzymskiej. To bardzo jest pyszna sałata i mało u nas popularna, choć jak widzą Państwo, można ją bez problemu kupić. Główka kosztuje piątaka. Dzień dobry. Proszę bardzo, piąteczka. Nie potrzebuję siatki, bo zaraz będę coś z tego robił. To będzie co prawda tylko przerywnik przy następnej potrawie, a następna potrawa, jak i wszystko dzisiaj kleparskie, czyli jarzynowe. Oto miska pełna przepięknej boćwinki, alias botwinki, bo to wiodący składnik kolejnej potrawy. Potrawa jak wszystkie dzisiejsze, ortodoksyjnie jarzynowa i super wiosenna. Zupa wywodzi się z Toskanii, po włosku nazywa się acqua cotta, czyli gotująca się woda, bo tutaj składnikami będą tylko jarzyny i woda. Boćwinkę już Państwo widzieli. Tutaj mamy w misce posiekane, obrane ze skórki pomidory, cebula, seler naciowy, starta marchewka, czosnek, ostra papryczka, peperoncino suszona, żółtka, oliwa, jeszcze tylko nagrzanki, czerstwe, pszenne pieczywo i oczywiście woda w garnku. Z tego wszystkiego bardzo przyjemna zupa. Zaczynam od tego, że szukam zapalniczki, mam ją na szczęście tutaj. Świecę gaz, wlewam oliwę i na niezbyt rozgrzaną, wręcz letnią oliwę wrzucam cebulę, seler i marchewkę. I one się powinny wolno, bardzo, nie rumieniąc, przyjemnie i delikatnie dusić. Brzmi przyjemnie, słyszą Państwo ten dźwięk. Niech się dusi w międzyczasie boćwinka. Trzeba odciąć od niej najpierw korzonki i potem ją przesiekać. Rzecz cała nie wymaga komentarza, natomiast komentarza wymaga rzecz inna. Otóż w całej Polsce, w prawie całej Polsce, takie miejsca, gdzie sprzedaje się jarzyny i różne inne rzeczy, zwie się bazarami. Proszę nigdy nie popełniać w Krakowie tego błędu i nie mówić na place targowe bazary. To jest określenie, które zostało przywleczone do nas z Królestwa Kongresowego, a my nie lubimy określeń z kongresówki, zatem targ, nie bazar. Bazar ma u nas zabarwienie pejoratywne. Dobrze, już się wymądrzyłem, więc siekam dalej. Myślę, że to można wyrzucić tutaj cały plac. To będzie zamiatane potem, nie? Ktoś przychodzi i sprząta. Tak? Można? Można. No to mam już czyste sumienie.
Siekam boćwinkę i ona na końcu będzie z czosnkiem dodana do jarzyn. Muszę wsiekać teraz do środka ząbek spory czosnku. Nie jest to specjalnie interesujące, więc Państwo może zerkną tam na ten fantastyczny herb. To jest tak, bliski bardzo herbowi Krakowa, ale są pewne różnice. To jest, drodzy Państwo, herb kleparza. Tak dokładnie wygląda herb kleparza, tak wygląda kleparz i gotowanie na kleparzu. Ząbek czosnku już w środku. Trzeba to tylko wymieszać i od razu dorzucić do tego posiekaną na desce leżącą boćwinkę. Niech się cała tutaj znajdzie. Pomidory, 2, 3 ostre papryczki i dajmy się temu razem podusić jakieś 5, no góra 8 minut. Papryczki rozgniatam, bo ostrość jest w pestkach. Chwilka przerwy. Jarzyny się poddusiły jak trzeba, teraz muszę tam wlać gorącą wodę i pozwolić temu gotować się, no myślę, do góra 40 minut. Dużo wody, żadnych kostek, żadnego rosołu, pamiętają Państwo, aquacota, nazwa tej zupy, gotująca się woda. Zupa już jest prawie gotowa, więc teraz muszę zrobić grzanki, czyli tutaj podgrzać na tej samej patelni, na której była robiona sałata, oliwę, pokroić jakieś czerstwe, pszenne pieczywo. No, trzymam się koncepcji włoskiej, więc to jest ciabatta, pszenny włoski chlebek, dość grube kromki i będę je smażył z obu stron na gorącej oliwie. Ona nie jest znowu taka czerstwa, choć kupiłem ją wczoraj. Włoskie pieczywo bardzo długo zachowuje świeżość. W zasadzie jest im starsze, tym lepsze. No dobra, można już ją wrzucić na patelnię i powinna się obsmażyć z obydwu stron. Już tylko dwie rzeczy. Sól. Pamiętają Państwo, to jest na wodzie, to w ogóle nie było solone dotychczas, więc dość obficie trzeba to posolić. Dobra, temu tyle wystarczy. I zaprawić rzecz całą żółtkami, które trzeba wcześniej w miseczce dokładnie roztrzepać i wlać je tak, żeby się ścięły. Tak, tak, to nie jest bulion, to nie ma być gładko rozprowadzone, tylko te żółtka mają tutaj utworzyć taką jajeczną, ściętą masę w środku, tak jak to czasami robią Chińczycy w swoich zupach, na końcu wlewając żółtka albo wręcz całe jajka. Dobrze, tak właśnie. I grzanki.
które już można zdejmować z patelni, potwornie gorące, ale jeszcze jedna rzecz, która nie jest obowiązkowym punktem programu, ale myślę bardzo przyjemnym, mianowicie teraz ząbek czosnku wystarczy lekko naciąć i każdą grzankę nasmarować o tak, tylko żeby dostała lekkiego czosnkowego aromatu. I już rzecz całą można nalewać do miseczek. Chochla jest, więc najpierw sporo zupy, proszę zobaczyć, jaka piękna, gęsta, kapitalna. I teraz grzanka, ta najbardziej czosnkowa, na wierzch trochę parmezanu, a jakże. No i rzecz cała nadaje się do jedzenia. Która z pań chce spróbować? Proszę bardzo, pani na pewno. Marzyła pani o takiej zupie. Proszę uważać, bardzo gorąca.
Mówi, że się nie doczeka na pana.
Nic pani nie jadła od rana, no właśnie.
Śnił się i pan po nocach i wiedziała, że pan będzie tutaj. Nic nie jadła.
Widzi pani?
No ja tu ja śpiąca jestem.
Sny się spełniają, ale proszę na miły Bóg spróbować ostrożnie, bo gorące.
Bardzo smaczna.
Może być? Naprawdę?
Tak.
Szczerze. Nie ma pani skrzyżowanych palców u nóg, nie? To dobrze. Widzą państwo, wiosna nie wymaga spędzania ogromnej ilości czasu w kuchni. Odstawmy więc golonki, odstawmy kiszoną kapustę i cieszmy się tym, co przyroda nam daje, odchudzające i energetyzujące i pobudzające. Cóż, czas opuścić Kleparz. Państwo, którzy nie mieszkają w Krakowie, być może odwiedzą to miejsce za kilka lat. Ja jestem tutaj co najmniej raz w tygodniu, bo przecież jaki jest sens kupować świeżutkie jarzyny gdziekolwiek indziej niż na tak fantastycznych targach? Gotujcie Państwo w domu, ale kupujcie wprost ze straganów. Kłaniam się nisko, do widzenia.